W debacie zatytułowanej Jak wdrażać pięć G w Polsce jak najszybciej – prawne wątpliwości rozmawialiśmy o wprowadzaniu sieci pięć G w Polsce i o rozmaitych prawnych wątpliwościach wokół aukcji, która ma się odbyć i nie tylko zresztą. Zapraszam Państwa do obejrzenia bardzo ciekawej relacji z tej debaty.
Jeśli spojrzymy na postęp technologiczny ludzkości w ogóle, teraz tak bardzo daleko poszedłem, jeśli spojrzymy na postęp technologiczny ludzkości, to technologia pięć G będzie najszybciej wdrażaną, najszybciej akceptowalną technologią w całej ludzkości, w całej naszej historii. Nic szybciej się nie wydarzyło i nic bardziej nie zostało zaakceptowane przez nasze światowe społeczeństwo. To pokazuje, jak bardzo jest ważne, jak bardzo chcemy my jako ludzie, aby ta technologia się u nas pojawiła.
To prawda, że usługi pięć G zostały w Polsce uruchomione przez operatorów, ale prawdą jest też, że odbywa się to na, nie na tych częstotliwościach, które specyficznie zostały przeznaczone do tej technologii, a więc tych trzech zakresach częstotliwości pionierskich, jak to się nazywa na forum europejskim. Więc to uruchomienie, choć ważne, no nie załatwia w żadnym, w żaden sposób tego problemu zapóźnienia, jeśli chodzi o rozwój technologii pięć G w Polsce.
Aukcja była przygotowana, nawet pociąg lekko ruszył i bym powiedział, że został celowo wykolejony. O, tak, wydaje mi się, że to najlepiej oddaje istotę tego, co się wydarzyło. Został wykolejony z powodów takich, powiedziałbym, globalnych, znaczy związanych z, jakby z doprowadzeniem do tego, aby w budowie tej sieci pięć G być może nie, nie brało udziału niektórzy, nie brali udziału niektórzy dostawcy. Został wykolejony również z powodów takich wewnętrznych.
Pośpiech, ale nie za wszelką cenę, bo jesteśmy w takiej sytuacji, że ostatnie kilkanaście minut rozmawiamy o tym, że jest ryzyko zapóźnienia, to prawda, że Polska jest w ogonie, to też prawda, natomiast nie za wszelką cenę aukcja. Mamy jeszcze kilka niewiadomych, które powinny zostać rozstrzygnięte, zanim uruchomimy proces aukcji. Mam tutaj na myśli jedną główną niewiadomą, czyli warunki cyberbezpieczeństwa.